Cześć, witajcie w czwartym odcinku Jak to zrobić, ale dzisiaj pokażę Wam jedną taką fajną grę. Chyba wiele osób, nie wiem, wiele osób chyba już słyszało o tej grze. Nazywa się Kogama. Pokażę Wam, co tu można zrobić. Tu są różne gry, widzicie? O, są różne gry. Ja sobie stworzyłem o takiego ludzika. Zobaczcie. Takiego o. Tutaj mam już kilka. Tutaj są znajomi, których ja właśnie mam. Tutaj. Czekajcie, obrócę kamerę, żebyście widzieli. O, tutaj. Tu są moi znajomi. No, o, czekajcie, coś mam. Zobacz. I raz właśnie miałam takiego kolegę tutaj. I właśnie z nim sobie tu grałem. Zapiszę go na znajomych. No i już go mam. No i teraz zobaczymy, czy gdzie on, na czym on gra teraz. Dobra, wchodzimy na gry. Na razie on wcale nie gra. Chyba czeka, aż ja zacznę grać. Dobra. Włączmy sobie jakiś fajny poziom. Jaki sobie tu wziąć? Weźmy na to pierwsze. Gdzieś tu miałam taką swoją ulubioną grę, tylko nie wiem, gdzie ona jest. Dobra, włączymy początkowe. A początkowa to jest ta gra. Zaraz zobaczycie, jaka to jest. Dziwną ma nazwę. Ostry, taką ma dziwną nazwę. Dobra, włączymy sobie ją. Obrócę kamerę, żebyście wszystko widzieli. Włączam. No co jest? Dlaczego nie chce się obniżać? O, teraz jest reklama jakaś. Zero. No i włączamy ją. No i widzicie, jestem w takiej... Powiem jedno, że ta Kogama to jest podobna do Minecrafta. Przecież chyba widzicie, że troszeczkę jest to kwadratowe. O, na przykład ta buźka.
Dobra. Chyba tu za dużo nie ma. O, jakiś tu koleżka jest. Widzicie? I sobie z nim polecimy. Tutaj. Tu musimy zabijać. Tu trzeba zabijać. O, już mnie zaczyna bić, więc trzeba go zabić. Widzicie? Wezmę lekarstwo. A zabiłem go. Jaki łatwy był. Dobra. Weźmy sobie ogień i można sobie nawet nim latać. O, tu jest on znów. Jest on znów. Szybko podpalamy go, podpalamy, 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 podpalamy. Teraz umrze. Proszę, umarł. O, tu jest jakiś koleżka. Go też podpalimy. No. O, jaki cwaniak bierze sobie lekarstwo. O, no niech to. Szybko, szybko, żebym nie umarł. O, już wiem jaką broń. O, muszę uciekać. Kiedy jest taki ozielony koleż, to znaczy, że jak nas dotknie, to znaczy, że nie będziemy żyć. Mam teraz najlepszą broń. A, niech stoi sobie. Niech stanie. A, niech to umarłem. Dobra, pojawiłem się w tym samym miejscu. Czekajcie, powiększę, żeby było lepiej. O, teraz o wiele lepiej widać. Więc skaczemy tam na dół znów. O, ja sobie wezmę tą broń, albo nie, tą wezmę i strzelamy tutaj do niego. Jaki cwaniak ucieka. O, wezmę mieczyk, mieczyk. Jaki tchórz, uciekł. Dobra, spadam sobie. Tu będzie trucizna. Tylko jeśli uda mi się tam skoczyć, go zabić. Ło! Rakiety lecą. Muszę uciekać. To są lekarstwa? Sprawdzę. Nie ma. Muszę zabijać kolesi, i którzy pracują razem. Dobra. Na przykład ja z Albertem. Albert to mój taki kolega. Ale Albert jeszcze... Ło! Ale Albert jeszcze nie gra w Kogame. Muszę uciekać, bo zaraz umrę. Już wiem, wezmę rakietownik. Haha, zabiłem go już na pewno. Na amen.
O nie! No niech to wziął truciznę. Nie mamy jak go zabić. Wezmę lepiej lekarstwo. Żeby czasem mnie nie zabił. Dobra. Dopóki nie ma trucizny, dopóki nie jest Yeah, ale poleciał. O, widzicie to? To znaczy, że ktoś wygrał już, więc czekajcie. Jestem z powrotem na tym. A, ja chciałam tego włączyć. O, jakiś podobny do Walliego tutaj. O, ten tu kolesiek mały. A, dobra. O, tu koleś spadnął w przepaść. O, tu następny koleszek. Koleś. Koleś, dobra. Haps i lubię troszeczkę walczyć. O, szybko, dopóki nas nie bije. O! Ej, mi pomógł. Yeah, super. Pójdziemy do niego. Może on... Może ktoś ze znajomych. A, ten koleżka. Szybko, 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 szybko. Strzelaj do niego, strzelaj, strzelaj do niego. <laughs> Dobra, dobra, dobra. Strzelamy, strzelamy. I strzelamy z najlepszego pistoletu. O, ale go ten załatwiamy. Bam, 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 bam. O! Ha! Nie udało mi się. Nie udało się mu zaatakować mnie. Ha! Ło! Mój Boże! Ale się przestraszyłem. Ej, nie zabił mnie. O, znów ten koleżka. Yeah, koleżka, koleżka, koleżka. Dobra. Może już chyba ten odcinek już za długo trwa. Czekajcie, pokażę wam, co to jest. Tutaj trzeba skakać. A kiedy jest coś takiego, to znaczy, że zaczynam umierać. O, widzicie? I umarłem. Tak jak tamten koleżka. O, tu jakiś Asek 2. <laughs> Dobra. Pójdźmy. O, jeszcze... A to są portale. Pokażę wam, jak one działają. O, i przeniosłem się w inne miejsce. Tu są też dwa portale, ale już wolę do nich nie wchodzić. Tu powiem, co tam. Tam się buduje, a tam się trzeba też budować, żeby dojść do mety. Tam. No to wracamy. Bo nie chce mi się tam być. Zobaczmy. O, tam można spadnąć. Mogę pokazać, jak to się spada. Nie. Można też stanąć na takich buźkach, tylko trzeba spróbować. O, prawie. Ej, nie, to nie mój koleżka. Szkoda. Tylko ustawię się w dobrej pozycji i skaczę. I proszę, jestem na buźce. I skaczemy tutaj. Dobra, jesteśmy. Dobra, spadamy.
Dobra, to koniec już na dziś. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!